Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co byś zrobił, aby uratować życie kogoś, kogo kochasz? Wyobraź sobie, że musisz wybrać między uratowaniem swojej ukochanej matki a zachowaniem swojej godności. Hanna znalazła się w tej niemożliwej sytuacji, a jej decyzja wprawi cię w osłupienie. Obejrzyj cały film, aby dowiedzieć się, co zrobiła, ponieważ zakończenie tej historii cię zszokuje. Zanim przejdziesz dalej, sprawdź, czy już subskrybujesz kanał. Kliknij przycisk subskrypcji, aby nie przegapić żadnej emocjonującej historii. W przytulnej wiosce Zielona Góra w województwie lubuskim, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej, życie było spokojne i harmonijne. Otoczona wzgórzami pokrytymi winnicami i lasami, które roztaczały świeży zapach dojrzałych winogron w powietrzu, Zielona Góra była miejscem, gdzie natura ukazywała całe swoje piękno. Brukowane uliczki, wzdłuż których stały kamienne domy z nachylonymi dachami i oknami ozdobionymi kwiecistymi firankami, emanowały urokiem typowym dla winnic. Mieszkańcy, zawsze gotowi na przyjacielską rozmowę podczas zbierania winogron, żyli razem szczęśliwie, w zgodzie. W centrum tej spokojnej wioski znajdowała się wielka królewska winnica. Była to rozległa i tętniąca życiem posiadłość, znana ze swoich winnic rozciągających się po horyzont. Główny dom był tradycyjnym domem winiarskim, z szeroką werandą porośniętą winoroślami, na których zwisały kiście winogron, wyróżniające się na tle zieleni wokół. Wyglądał jak z dawnej bajki. Z dużymi drewnianymi oknami, pomalowanymi na biało oraz rustykalnymi meblami z żelaza i drewna, winnica była miejscem zarówno przytulnym, jak i imponującym. Szymon był właścicielem wielkiej królewskiej winnicy, mężczyzną po trzydziestce o głębokich brązowych oczach, które wyrażały zarówno odwagę, jak i radość. Był prawdziwym liderem, znanym ze swojej hojności i sposobu, w jaki potrafił oczarować wszystkich wokół jednym prostym uśmiechem. Szymon odziedziczył winnicę po swoich rodzicach i od tamtej pory z pasją poświęcał się, aby uczynić ją przykładem sukcesu. Nie był tylko utalentowanym winiarzem, ale także człowiekiem podziwianym za swoją charyzmatyczną obecność. Wysoki i atletyczny, łączył w sobie szlachetność i prostotę. Zawsze elegancki, nosił filcowy kapelusz i skórzane buty, jak typowy mężczyzna z winiarskiego regionu lubuskiego, ale z wyjątkowym urokiem. Mieszkańcy Zielonej Góry darzyli Szymona wielką sympatią i mówili o nim z miłością. Zawsze był gotów pomóc każdemu, kto tego potrzebował, i organizował wesołe, wspólne zabawy z tradycyjną polską muzyką. Również hojnie wspierał potrzebujących, a także szkoły i lokalne ośrodki zdrowia. Dzieci go uwielbiały i biegły, aby go przytulić, gdy tylko przechodził ulicą.
Oprócz winnic, Szymon zajmował się uprawą jabłek i innych typowych owoców regionu. Jego miłość do ziemi i lokalnych produktów była widoczna w całej winnicy, gdzie wszystko kwitło pod jego opieką. Każdego dnia nadzorował pracę, zwracając uwagę na szczegóły i gotów był pobrudzić sobie ręce, gdy trzeba było. Szymon był bardzo charyzmatycznym człowiekiem i umiał przewodzić. Zamienił wielką królewską winnicę w miejsce pełne dobrobytu i radości. Mimo wszystkich swoich osiągnięć, czuł jednak, że czegoś mu w życiu brakuje. Nie zaznał jeszcze prawdziwej miłości. Nie wiedział, że ten brak wkrótce zostanie wypełniony w sposób, którego nigdy by się nie spodziewał. W Zielonej Górze Hanna była młodą dziewczyną, która wyróżniała się nie tylko swoją urodą, ale także inteligencją i niezależnym duchem. Jej falujące, brązowe włosy lśniły w słońcu jak jedwabne nici, a zielone oczy odbijały spokój pól wokół niej. Od małego wykazywała ciekawość świata, pochłaniając książki i odkrywając każdy zakątek otaczającej ją przyrody. W przeciwieństwie do innych młodych dziewcząt we wsi, które marzyły o dobrym zamążpójściu i założeniu rodziny, Hanna miała inne ambicje. Spędzała popołudnia na długich spacerach po polach i lasach, obserwując ptaki, rośliny i pozwalając swojej wyobraźni błądzić. Często można było ją zobaczyć siedzącą nad brzegiem strumienia z książką w ręku, zagubioną w historiach, które przenosiły ją do odległych światów. Dom Hanny był typową budowlą z Małopolski, prosty, ale przytulny, udekorowany lnianymi, haftowanymi zasłonami i drewnianymi meblami, wykonanymi przez jej ojca, utalentowanego stolarza. Mieszkała z matką, panią Marią, ciepłą i pracowitą kobietą. Od małego Hanna uczyła się od matki wartości uczciwości i prawości. Pani Maria była dla Hanny wszystkim, osobą, której ufała najbardziej i która zawsze wspierała jej decyzje. Mimo że wielu młodych mężczyzn z wioski próbowało zdobyć serce Hanny, ona pozostawała z rezerwą. Jej ciekawski i niezależny duch trzymał ją z dala od najbardziej oczywistych prób. Nawet subtelne gesty sympatii ze strony Szymona, najbardziej pożądanego rolnika w okolicy, nie były w stanie przebić muru, który zbudowała wokół siebie. Hanna podziwiała Szymona za jego hojność i szacunek, jakim darzył mieszkańców Zielonej Góry, ale nie pozwalała się zauroczyć jego zachowaniem. Szymon natomiast z każdym dniem coraz bardziej interesował się Hanną. Przyzwyczajony do łatwego zdobywania serc, znalazł w Hannie wyzwanie, które chciał pokonać. Każda próba zbliżenia się do niej spotykała się z uprzejmym uśmiechem, jednak młoda kobieta kontynuowała swoją codzienną rutynę, nie zwracając uwagi na wysiłki winiarza. Ta opór tylko zwiększał fascynację Szymona, który postanowił wzmóc swoje starania, aby ją zdobyć. Pewnego dnia Szymon zaskoczył Hannę pięknym bukietem kwiatów, które osobiście zebrał w lasach wokół swojej winnicy. Każdy kwiat został starannie wybrany, odzwierciedlając delikatność kogoś, kto zna subtelne gusta młodej dziewczyny.
Hanna podziękowała z uśmiechem, ale zamiast ulec temu gestowi, kontynuowała swoje samotne spacery po polach. Pomimo uprzejmych odmów Hanny, Szymon się nie poddawał. W gwiaździste noce organizował przyjęcia w swojej winnicy, gdzie muzycy grali wesołe i romantyczne melodie, a goście delektowali się starannie przygotowanymi potrawami. Podczas tych wydarzeń Szymon poświęcał całą swoją uwagę Hanni, próbując sprawić, by poczuła się wyjątkowa wśród innych gości. Opowiadał historie o swoich podróżach i doświadczeniach, mając nadzieję, że znajdzie coś wspólnego, co mogłoby zburzyć mur, który trzymała wokół siebie. Mijały miesiące, a Szymon nie przestawał starać się zdobyć serca Hanny. Stopniowo zaczął podziwiać nie tylko jej zewnętrzne piękno, ale także jej wewnętrzną siłę i odwagę, która trzymała ją wierną swoim marzeniom i pragnieniom. Każda rozmowa odkrywała nowe cechy złożonej osobowości Hanny, a podziw Szymona zaczął przeradzać się w coś głębszego. Spokój życia Hanny został nagle przerwany, gdy jej mama, pani Maria, poważnie zachorowała. Choroba postępowała szybko, a młoda kobieta była zrozpaczona. Lekarze z wioski, mimo swoich starań, nie potrafili znaleźć lekarstwa, a stan matki pogarszał się z dnia na dzień. Hanna, widząc, jak zdrowie jej matki coraz bardziej się pogarsza, czuła się bezsilna i pełna bólu. Wiedziała, że zasoby potrzebne do odpowiedniego leczenia znacznie przekraczały to, na co mogła sobie pozwolić. Noce Hanny stały się długimi czuwaniami przy łóżku pani Marii. Trzymała matkę za rękę, szepcząc słowa otuchy i nadziei, podczas gdy jej serce pękało, widząc cierpienie osoby, którą tak bardzo kochała. Dom, który wcześniej był ostoją spokoju i radości, teraz był pogrążony w smutku i niepewności. Każdy kwiat w oknie wydawał się więdnąć, tak jak zdrowie pani Marii. To w tym momencie rozpaczy Szymon, zawsze uważny i zmartwiony o Hannę, dowiedział się o sytuacji. Znany ze swojej hojności i wpływów w okolicy, poczuł silne pragnienie, by pomóc. Ale wydarzyło się coś, czego nikt by się nie spodziewał. Wraz z tym pragnieniem pomocy, Szymon wpadł na kontrowersyjny i ryzykowny pomysł. Postanowił zaoferować wsparcie finansowe na leczenie pani Marii, ale postawił niespodziewany i szokujący warunek. Szymon, z poważnym wyrazem twarzy, powiedział do Hanny: wiem, jak bardzo cierpisz. Z bliska śledziłem sytuację twojej matki. Dlatego chcę jej pomóc. Mam środki, aby zapewnić jej najlepsze leczenie. Hanna, pełna nadziei, odpowiedziała: zrobiłbyś to dla nas? Szymon, nie wiem, jak ci dziękować. Moja mama, ona jest dla mnie wszystkim. Kropka. Szymon, patrząc prosto w oczy Hanny, wyznał: tak, zrobiłbym to. Ale chcę, żebyś zrobiła coś dla mnie w zamian. Chcę, żebyś spędziła ze mną jedną noc w mojej winnicy.
Twoja mama potrzebuje pomocy, a ja jestem jedynym, który może jej udzielić. To tylko jedna noc, a pani Maria otrzyma leczenie, którego potrzebuje. Hanna, wyraźnie zszokowana, odsunęła się od Szymona i odpowiedziała: jak możesz prosić mnie o coś takiego, szczególnie teraz? Szymon nalegał, życie nie jest sprawiedliwe. Czasami musimy poświęcić coś dla tych, których kochamy. Wiesz, że twoja mama nie ma dużo czasu, potrzebuje pomocy natychmiast. Wybór należy do ciebie, Hanna. Jeśli zdecydujesz się, przyjdź jutro wieczorem do winnicy. Będę na ciebie czekał. Hanna po wysłuchaniu propozycji Szymona z drżącym głosem, ledwo powstrzymując łzy, powiedziała: Szymon, jak możesz być tak okrutny? Myślałam, że jesteś dobrym człowiekiem, przyjacielem, ale to jest obrzydliwe. Nie chcę cię więcej widzieć. Szymon odszedł, zostawiając Hannę samą, a ona wybuchnęła płaczem, z ciężkim sercem i przerażoną myślą o straszliwym wyborze, przed którym stanęła. Czuła się zdradzona i zagubiona. Propozycja Szymona postawiła ją w bolesnym dylemacie, gdzie każda opcja wydawała się gorsza od drugiej. Wiedziała, że decyzja, którą podejmie, wpłynie nie tylko na zdrowie jej matki, ale także na jej własną duszę i godność. Propozycja Szymona zaskoczyła i zasmuciła Hannę. Jak mógł człowiek, który wydawał się tak dobry i hojny, złożyć taką ofertę? Tym bardziej w momencie, gdy jej rodzina cierpiała. Z jednej strony była zdesperowana, aby uratować życie swojej matki i rozważała wszystkie możliwe opcje. Z drugiej strony jej godność i wartości, które pani Maria wpajała jej od dzieciństwa, a także jej wiara w Boga i własne zasady, naciskały, by odrzucić tę nie do przyjęcia ofertę. Przez kolejne dni Hanna cierpiała, pełna wątpliwości i wewnętrznych konfliktów. Za każdym razem, gdy patrzyła na swoją matkę, coraz bardziej słabą i chorą, czuła, jak ciężar odpowiedzialności rośnie na jej barkach. Wiedziała, że zaakceptowanie propozycji Szymona oznaczałoby poświęcenie części swojej integralności, ale miłość do matki była niezwykle silna. Zanim dowiesz się, co postanowiła Hanna, zostaw lajka i przygotuj się na coś niespodziewanego. W końcu, po niezliczonych bezsennych nocach i pełnych męczących myśli, Hanna podjęła najbardziej bolesną decyzję w swoim życiu. Z ciężkim sercem i rozdartymi myślami zdecydowała się przyjąć propozycję Szymona. Świadoma wysokiej ceny, jaką przyjdzie jej za to zapłacić, wiedziała, że życie jej matki zależy od tego wyboru. Tej nocy każdy krok w stronę winnicy był walką z jej własnymi zasadami, a każdy oddech przypomnieniem o powadze jej decyzji. Kiedy Hanna dotarła do Wielkiej Królewskiej Winnicy, zimny dreszcz przebiegł jej po plecach, gdy przekroczyła wielką bramę.
Wiedziała, że ta noc na zawsze zmieni jej życie. Pomimo uprzejmości Szymona i jego starań, by poczuła się swobodnie, nie mogła pozbyć się ciężaru decyzji, którą podjęła. Szymon przywitał ją i zaprosił na kolację. Siedząc przy stole, z oczami spuszczonymi, ledwo mogła jeść czy spojrzeć na Szymona, który z kolei czuł mieszankę wyrzutów sumienia i pożądania. Szymon, mówiąc łagodnym i uprzejmym tonem, próbował złagodzić sytuację, powiedział: Haną, bardzo doceniam to, co robisz. Wiem, że nie było ci łatwo to zaakceptować. Obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby twoja mama otrzymała najlepsze leczenie. Chcę, abyś wiedziała, że pomimo okoliczności zależy mi na tym, abyś czuła się tutaj jak najlepiej. Hanna westchnęła, jej głos prawie jak szept, gdy walczyła o zachowanie spokoju, powiedziała: zrobiłam to dla mojej mamy, Szymonie. Jedyne, czego chcę, to żeby była zdrowa. Po kolacji Szymon zbliżył się do niej, delikatnie kładąc rękę na jej dłoni, ale Hanna nie mogła powstrzymać dreszczu smutku. Przerwała mu i podniosła oczy, pełne smutku, by spojrzeć w jego. Z rezygnacją powiedziała: podjęłam decyzję, Szymonie. Teraz pozostaje mi tylko iść naprzód. Dla dobra mojej mamy. Chcę, żeby to wszystko szybko się skończyło. Szymon poczuł w sercu uścisk. Wiedział, że bez względu na to, jak bardzo starał się być uprzejmy, to, o co prosił, było niewybaczalne. I co gorsza, wiedział, że ona była tutaj z konieczności, a nie z własnej woli. Mimo to, czując mieszankę wyrzutów sumienia i szczerości, powiedział: nigdy nie chciałem, żeby tak to się skończyło. Gdyby była inna droga. Szymon próbował pocieszyć ją czułymi słowami i delikatnymi gestami, ale każdy dotyk tylko zwiększał ból Hanny. Oprowadził ją po winnicy, pokazując jej miejsce, które zostało specjalnie przygotowane na ten moment, starając się stworzyć atmosferę spokoju i komfortu, ale pustka między nimi była nieunikniona. Szymon, łagodnym głosem, powiedział: mam nadzieję, że pewnego dnia będziesz mogła mi wybaczyć, Haną. Szymon próbował ją dotknąć, ale coś w jego umyśle i sercu nie pozwoliło mu tego zrobić. Nie mówiąc ani słowa, po prostu wyszedł z pokoju i zostawił Hannę samą. Kiedy noc w końcu dobiegła końca, Hanna czuła się wyczerpana, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Nie rozumiała, co tak naprawdę się wydarzyło, a ciężar decyzji, by tam być, nadal przytłaczał jej duszę. Hanna wyszła z pokoju i skierowała się do wyjścia z winnicy. Kiedy spotkała Szymona, z tonem pełnym zmęczenia i smutku powiedziała: odchodzę, Szymonie. Mam nadzieję, że dotrzymasz swojej obietnicy. Szymon skinął głową i z głosem pełnym cichego żalu odpowiedział: dotrzymam, Haną. Zajmę się twoją mamą, obiecuję. Szymon stał tam, obserwując, jak znika, czując się rozdarty między pożądaniem a poczuciem winy. Noc się skończyła, ale konsekwencje jego działań będą rozbrzmiewać przez długi czas.
Hanna wyszła z winnicy, każdy krok był naznaczony bólem jej decyzji. Idąc w stronę domu, światło nowego dnia wydawało się okrutnie jasne. Wybór Hanny był trudny, prawda? Co byś zrobił w takiej sytuacji? Jeśli dotarłeś aż tutaj, skomentuj, dotarłem aż tutaj. Szymon nie chciał na tym poprzestać. Wiedział, że zrobił coś bardzo złego i czuł się z tego powodu winny. Postanowił więc pokazać Hanni, że jego chęć pomocy sięgała dalej niż cokolwiek innego. Niedługo potem pojawił się w domu Hanny z renomowanymi lekarzami oraz najlepszymi lekami i dostępnymi terapiami. Obecność Szymona w skromnym domu Hanny była czymś, czego nikt we wsi się nie spodziewał. Siedział przy łóżku pani Marii, trzymał ją za rękę i rozmawiał z nią, starając się przynieść jej pocieszenie i nadzieję. Życzliwość i współczucie Szymona głęboko poruszały serce Hanny, ukazując jego stronę, której nigdy wcześniej nie podejrzewała. Z czasem zdrowie pani Marii zaczęło się poprawiać. Na jej twarzy znów pojawiły się uśmiechy, a rozpacz Hanny ustąpiła miejsca nadziei. Szymon nadal okazywał swoją oddaną troskę nie tylko wobec matki Hanny, ale także wobec samej Hanny. Pytał o jej uczucia, oferował wsparcie emocjonalne i robił wszystko, aby być obecnym. Hanna, mimo wdzięczności za pomoc Szymona, wciąż zmagała się ze swoimi uczuciami. Obiecała sobie trzymać go na dystans emocjonalny i nie pozwolić sobie na ponowne zranienie. Jednak im bardziej starała się odsunąć Szymona, tym bardziej on się zbliżał, rozbrajając jej obronę prostym uśmiechem. Noce były trudne dla Hanny. Leżąc w łóżku, myślała o każdym momencie spędzonym z Szymonem, o każdym wymienionym spojrzeniu, a jej serce biło mocniej. Jak mogła oprzeć się komuś, kto zdawał się znać każdą część jej duszy i okazywał tak głęboką i szczerą miłość? Szymon z kolei nie poddawał się. Chciał zdobyć Hannę nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie. Jego oddanie i wytrwałość były niezachwiane, a on starał się zrozumieć jej lęki, ukryte pasje i stopniowo odkrywać sekrety, które tak dobrze skrywała. W słoneczny dzień Szymon poczuł, że to właściwy moment, aby otworzyć przed Hanną swoje serce. Udał się do jej domu, z sercem bijącym szybko z nerwów i oczekiwania. Z szczerym spojrzeniem i słowami prosto z serca powiedział: Hanną, nie mogę dłużej ukrywać tego, co do ciebie czuję. Przede wszystkim chcę cię przeprosić za to, że zmusiłem cię do przyjścia do mojej winnicy w chwili mojej słabości. Bardzo tego żałuję. Popełniłem błąd i mam nadzieję, że będziesz mogła mi to wybaczyć. Od chwili, kiedy się poznaliśmy, moje serce należy do ciebie. Każdy twój uśmiech, każdy gest życzliwości, wszystko w tobie urzeka mnie bardziej, niż potrafię to wyrazić. Zakochałem się w tobie. Kropka.
Hanna, która czuła się zawstydzona, że przyjęła propozycję Szymona, spojrzała na niego i poczuła szczerość jego słów. Jej serce biło mocno, mieszanka strachu i nadziei. Nigdy nie wyobrażała sobie, że ktoś mógłby otworzyć się przed nią w tak czysty sposób. Cisza zapanowała na chwilę, a świat wokół nich wydawał się zniknąć, gdy słowa Szymona odbijały się echem w myślach Hanny. Zaczęła zdawać sobie sprawę, że opieranie się miłości Szymona było bezcelowe. Był obecny we wszystkich jej myślach, a każda chwila spędzona razem pokazywała, że jej serce powoli otwiera się na nowo. W końcu Hanna wzięła głęboki oddech, zbierając odwagę, by odpowiedzieć rolnikowi, który poruszył jej duszę. Spojrzała mu w oczy i drżącym głosem powiedziała: Szymon, zaskoczyłeś mnie na wiele sposobów, odkąd się poznaliśmy. Twoja szczerość i oddanie poruszyły moje serce w sposób, którego nigdy nie mogłam sobie wyobrazić. Próbowałam walczyć z moimi uczuciami, ale teraz widzę, że opieranie się miłości, którą mi ofiarowujesz, nie ma sensu. Wniosłeś radość do mojego życia i choć było to trudne, zdaję sobie sprawę, że jestem gotowa zaakceptować tę miłość. Szymon z promiennym uśmiechem poczuł wielką ulgę i szczęście, słysząc słowa Hanny. Wiedział, że to był początek nowego etapu w ich życiu, pełnego wyzwań, ale także wielu radości i odkryć. W nadchodzących dniach Szymon i Hanna zaczęli poznawać się jeszcze głębiej. Każda rozmowa, każdy gest, każda wspólnie spędzona chwila wzmacniała więź między nimi. Hanna stopniowo pozwalała sobie być bardziej wrażliwą i otworzyć swoje serce na miłość Szymona. Tymczasem pani Maria nadal wracała do zdrowia, a radość znów zagościła w prostym domu, w którym mieszkała Hanna. Stała obecność Szymona, nie tylko jako kochanka, ale także jako przyjaciela i wsparcia, wniosła nową nadzieję do życia obu kobiet. Hanna często czuła się samotna i przytłoczona, ale w towarzystwie Szymona znajdowała pocieszenie i siłę. Szymon chciał pokazać, że jego miłość do niej była prawdziwa i trwała i że jest gotów stawić czoła każdemu wyzwaniu, aby być przy jej boku. Pewnej szczególnie pięknej nocy Szymon postanowił, że nadszedł właściwy moment, aby zrobić bardzo ważny krok. Zorganizował specjalną kolację w wielkiej winiarni, gdzie zamierzał zadać pytanie, które zmieni ich życie na zawsze. Szymon przygotował wszystko z wielką starannością na tę wyjątkową noc. Wielka winiarnia była piękniejsza niż kiedykolwiek, oświetlona setkami małych świateł, które tworzyły magiczną atmosferę. Stół na kolację, ozdobiony świeżymi kwiatami i pachnącymi świecami, stał w ogrodzie, skąd można było podziwiać gwiaździste niebo. Hanna przyjechała do winiarni, nie wiedząc, co Szymon zaplanował. Gdy zobaczyła ten czarujący widok, jej oczy zabłysły z zaskoczenia i wzruszenia. Szymon przywitał ją promiennym uśmiechem i zaprowadził do stołu, gdzie czekała na nich pyszna kolacja.
Wszystko było idealne, a noc zapowiadała się niezapomniana. Podczas kolacji rozmawiali o wielu rzeczach, o swoim życiu, marzeniach i nadziejach na przyszłość. Szymon, choć był niespokojny w związku z tym, co miało się wydarzyć, zachował spokój i skupił się na tym, by Hanna czuła się wyjątkowa. Każdy uśmiech i każde wymienione spojrzenie tylko pogłębiały ich wzajemną miłość. Po kolacji Szymon zaprowadził Hannę do specjalnego miejsca w ogrodzie, gdzie przygotował małą niespodziankę. Pod pergolą ozdobioną kwiatami i światłami stał mały stół, na którym leżało aksamitne pudełko. Szymon odwrócił się do Hanny, chwycił jej dłonie i spojrzał głęboko w oczy. Hanou, zaczął Szymon, z głosem pełnym emocji, od kiedy się poznaliśmy, moje życie całkowicie się zmieniło. Wniosłaś radość do moich dni i nadzieję do mojego serca. Każda chwila spędzona razem pokazała mi, jak bardzo cię kocham i jak bardzo chcę spędzić resztę życia z tobą. Hanna poczuła, jak jej serce bije szybciej. Słowa Szymona poruszyły jej duszę w wyjątkowy sposób. Następnie Szymon wziął aksamitne pudełko i, klękając przed nią, otworzył je, ukazując piękny pierścionek, który błyszczał jak gwiazdy na niebie. Hanou, czy wyjdziesz za mnie? Zapytał Szymon, z oczami pełnymi nadziei i miłości. Hanna, wzruszona, położyła rękę na sercu, czując, jak każde uderzenie serca odzwierciedla jej pewność. Drżącym głosem odpowiedziała. Szymonie, zgadzam się. Z całego serca. Szymon, z uśmiechem, który rozświetlił noc, założył pierścionek na palec Hanny. Przytulili się, czując, jak szczęście przepełnia ich serca. Ten moment był nie tylko zobowiązaniem, ale także początkiem nowej wspólnej drogi, pełnej miłości, szacunku i wspólnych marzeń. Ogłoszenie zaręczyn Szymona i Hanny zostało przyjęte z wielką radością w wiosce Zielona Góra. Wszyscy świętowali związek pary, która pokonała wiele wyzwań, aby odnaleźć prawdziwą miłość. Winiarnia wypełniła się przyjaciółmi i rodziną, wszyscy życzyli parze długiego i szczęśliwego życia. Z czasem Szymon i Hanna zaczęli planować swoją wspólną przyszłość. Wiedzieli, że napotkają wyzwania, ale byli gotowi stawić im czoła, trzymając się za ręce. Wielka winiarnia, która już była symbolem dobrobytu, teraz reprezentowała także miłość i nadzieję, które dzielili. Pierwsze miesiące małżeństwa Szymona i Hanny były pełne radości i odkryć. Życie w wielkiej winiarni było pełne pracy, ale także momentów spokoju i szczęścia. Znaleźli rytm, który pozwalał im łączyć obowiązki związane z winiarnią z czasem spędzanym razem. Hanna, teraz oficjalnie zaangażowana w zarządzanie winiarnią, wniosła nowe pomysły i mnóstwo energii. Jej inteligencja i zdolność szybkiego uczenia się robiły wrażenie na Szymonie i wszystkich pracownikach. Wprowadziła ulepszenia w uprawach i produkcji wina, zawsze szukając sposobów na uczynienie winiarni bardziej produktywną i zrównoważoną. Szymon natomiast nadal wspierał Hannę we wszystkich jej inicjatywach. Zachęcał ją, aby podążała za swoimi marzeniami i odkrywała swoje pasje.
Razem planowali przyszłość winiarni i zastanawiali się, jak rozszerzyć działalność, zachowując jednocześnie zobowiązanie wobec lokalnej społeczności. Pomimo ciężkiej pracy, Szymon i Hanna nigdy nie zapominali o rezerwacji czasu tylko dla siebie. Uwielbiali spacerować po winnicach o zachodzie słońca, obserwując, jak słońce znika za horyzontem i rozmawiając o minionym dniu. Te chwile spokoju były bezcenne dla pary, wzmacniając ich więź. Pani Maria, teraz całkowicie wyleczona, była częścią tego nowego rozdziału. Pomagała Hannie w codziennych obowiązkach i często zajmowała się ogrodami winiarni, które rozkwitały dzięki jej trosce. Jej obecność była stałym źródłem radości i wsparcia dla młodej pary. Co za emocjonująca historia, prawda? Kto by pomyślał, że z takiego układu narodzi się tak głęboka i prawdziwa miłość? To, co spotkało Hannę i Szymona, pokazuje nam, jak miłość może pojawić się w najmniej oczekiwanych momentach i jak poświęcenie oraz zrozumienie mogą zmieniać życie. Podobała Ci się historia Hanny i Szymona? Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i podziel się swoją opinią w komentarzach poniżej. Obiecuję przeczytać i zostawić serduszko pod każdym. Nie zapomnij również zasubskrybować kanału, aby śledzić kolejne emocjonujące historie jak ta. Do zobaczenia!